Papierosek i okularek to dobrze wyglądam, nie?
W kolejnym odcinku Królów Żyta pan Tadeusz ulegnie wypadkowi.
To po pogotowie dzwonię. Halo?
Czy pan Mieczysław Kombajnista wróci do programu?
Pieniądz się nie mnoży, tylko ucieka.
Kolejki po hot doga u Marysi.
Z keczupem? Dobrze.
Część floty do remontu, choć deklarują również nowe nabytki z fabryki.
Zobacz panie, jak tu wszystko odlatuje zawsze.
Takiego operatora koparki jeszcze nie widzieliście.
Uciekaj mi z tą wódką, człowieku, pieniądze przynoś!
Zobaczycie również Adama i jego pierwsze kroki na Tinderze.
Już wychodzi z domu.
No, dupa.
To zaraz sam będzie widać.
Kaczkę widzę tu, k***a.
Do zobaczenia.
Boże drogi!
Ludzie muszą jeść, rozumiesz pan?
Wynocha mi z tą...
Królowie Żyta.